Szum. Wysyłam mój szum w ten odległy punkt we wszechświecie, gdzie dziecię się dopiero narodzi. Że 100 lat minie, nie szkodzi. Ono znaki wysłane odczyta i szaradę natychmiast zrozumie, polegając na własnym rozumie, odrzucając podszepty szeptaczy, na własne oczy zobaczy, gdzie prawda jest położona, czysta i nieskażona kłamstwem, oszustwem, fałszem, bo czystą trzeba mieć duszę, by te znaki odczytać. Nie trzeba się o nic pytać, bo wszystko jest wyjaśnione, zaklęcie otworzone, do odczytu gotowe. Przez wyprostowaną głowę, z myślą jasną i czystą. Więc wysyłam ten szum i czekam na narodzenie człowieka, który popatrzy z wysoka na ziemię. Zobaczy to biedne stworzenie, tak umęczone przez ludzi. Litość w sobie obudzi i domino poruszy. Kostka spadnie i rozkruszy szaleństwo i głupotę. Zrobi tą dobrą robotę, którą zrobić należy, by można było uwierzyć w prostego, dobrego człowieka. Że 100 lat minie, poczekam.